Oto ciekawe zjawisko.
Polacy na nowo pokochali motocykle.
Jak wynika z danych Polskiego Związku Przemysłu Motoryzacyjnego, w Polsce zarejestrowano w tym roku już niemal czterdzieści tysięcy motocykli.
To więcej niż dostawczaków.
Jaka marka ma najwięcej rejestracji? Honda. Druga jest Yamaha, a trzecie B M W.
Więcej motocykli sprowadzamy też z zagranicy.
Od początku roku sprowadzono ponad siedemdziesiąt tysięcy motocykli i motorowerów. To o ponad sześć procent więcej niż przed rokiem.
I teraz uwaga, na platformie carVertical, choć w nazwie ma słowo car, czyli samochód, można przed zakupem sprawdzić również motocykl.
Wystarczy na stronie głównej wpisać numer W I N lub numer tablic rejestracyjnych i już możemy zweryfikować, czy to, co chcemy kupić, na pewno jest tak bezwypadkowe, jak bardzo często obiecują sprzedający. A nawet zatuszowane najdrobniejsze uszkodzenia motocykla mogą być bardzo niebezpieczne dla naszego życia.
Z kodem Turbo trzydzieści macie trzydzieści procent zniżki na taki raport. Możecie kliknąć też w link w opisie i również sporo zaoszczędzić. Wydaje mi się, że warto, bo warto spełniać marzenia o dwóch kołach.